Siemanko, z tej strony Mr. Brush, witam was w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Spyro Ripto's Rage. To jest już trzeci dzień, jak nagrywam odcinki sobie do przodu. Mam je nagrane na 2 tygodnie, a ten odcinek, który teraz widzicie, rozpoczyna trzeci tydzień odcinków nagranych naprzód, także całkiem przyjemnie. No i dobrze, bo trochę muszę mieć materiału. W końcu są wakacje, w międzyczasie urlop. Uuu. Nie będzie grania na dudach, bardzo nieładnie. My lubimy dudy.
Witam serdecznie, panie smoku. <laughs> Słodki jesteś jak na czworonoga. Chętnie oprowadziłabym cię po naszej świątyni, ale zgraja tępych skałołupków wszystko obraca w
Dziękuję za uwolnienie mnie. W kamieniach wciąż jeszcze są uwięzione satyry.
Satyry pewnie skruszyłyby te kamienie swoją muzyką, ale to
Dobra, czyli musimy tutaj uratować 6 osób, 6 satyrów, 6 postaci. Jak zwał, tak zwał. Ojej. To są drzewne potwory. Tego się nie spodziewałem.
Jej, idzie tylko wepchnąć. No trudno. Oberwałem, to się nauczyłem. Tu jeszcze mamy diamenty zostawione. Dobra, trzeci satyr uratowany, to jeszcze jakieś diamenty zostały pominięte i lecimy dalej. Chciałbym jak najszybciej ukończyć ten etap, ale czy to jest możliwe, to nie wiem. Bo ten Spyro mi się dłuży. Przynajmniej jest fajna muzyczka, jak ratujemy satyrów. To na pocieszenie. Dobra, cofnę się jeszcze tam. Bo pominąłem jakieś dzbanki z tego, co widzę. Tylko ja tu będę pewnie musiał i tak później na dół się udać chyba, więc może niekoniecznie. Dobrze, że teraz tu przyleciałem, ale trudno się mówi, lecimy dalej. Dobra, teraz musimy uważać.
Wspaniale być wolnym! Jeszcze tylko jeden satyr do uwolnienia.
Jeśli że z tym ostatnim satyrem, to będzie jakiś haczyk. Ale on się czai gdzieś na dole? Nie wiem, nie wiem, ale zaraz się dowiem. Świna trochę utknęła. Cichy chroszkobito. Jest to tak w ogóle? Pasowało jak takie ukryte miejsce, żeby coś się chowało. Ale niestety nie.
Och, smok, może ty mi pomożesz? Moja psia psiła utknęła w tym pokoju i nie wie, gdzie jest
Dobra, to będzie mi dodatkowa misja. I ostatni satyr.
Teraz, kiedy już uratowałeś wszystkich satyrów ze
No nie wiem, czy mogę się udać do świątyni, bo nie wygląda to. 14, 12, ojoj. Gdzie jeszcze dwóch mogę dorwać, he? No tylko trzeba mieć jakiś plan.
I w sumie tylko stoją i biją. To raczej tak przebiegniemy przez tę bramę, a tu nic nie zrobię teraz, okej. Okay. To już mi się komplikuje, niestety. I co nie doskoczyłem. Dobra, wstrzymajmy się na razie tu na środku. Ej, tu idzie wskoczyć chociaż. Wow, prawie spadłem. Dobra, tam się chował w jednym miejscu łowca. Tutaj będzie zaraz jakiś koleś. Coś u góry było, czy też nie? Chyba nie.
Eksperymentowałem z nowym eliksirem. Chętnie bym go wypróbował, ale skałołupki znacznie mi to utrudniają. Mógłbyś mnie eskortować? Okej, poczekam tutaj, ale łowca będzie...
Wiesz co, potem cię odeskortuję, kolego. Bo teraz tu jest
Stój spokojnie, mówił.
ciężka sprawa.
Zaraz przemienię twoje buty w złoto, mówił. O, cześć, Spyro. Właśnie o tobie myślałem. Byłbym ci szalenie wdzięczny, gdybyś odnalazł alchemika. Jest mi winien przysługę.
Dobra, tym się zajmiemy potem. A pytanie, jak robić tutaj coś dalej. Nie, prawie spadłem. Dobra, tego też tak łatwo nie zrobimy, ale okej.
Ile go razy to jeszcze trzeba? No jeszcze raz, kurczę. Bardzo te skałołupki. Dobra, 17 skałołupków jest pokonanych. Także możemy się cofnąć. Bo to babeczka. Chciał, żeby się dostać do środka jakoś, tylko nie wiemy jak. To nie wygląda tak jak myślenie. Ale tam, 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 tam. Ej, w ogóle w świątyni jeszcze nie byłem. Tu w ogóle nie byłem. Aha, dobra, to będziemy musieli przez tą bramę wokół przebiec się i dobiegniemy tu przeskoczyć. Nie, bez skakania, tutaj, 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 aż w końcu dobiegniemy do drzwi. Okej, wszystko jasne. To tylko, że już straciłem całą moc.
Tutaj tych kolegów z tej strony tak łatwo nie pokonam. Oj, ale dobra. Jedna brama otwarta. Kolega to mi będzie trochę przeszkadzać mocno. Ciekawe, czy mi wystarczy. No prawie. Jeszcze. Jakby teraz tam spadł, to byłoby idealnie. Ale jeszcze brakuje.
Dobra, tu jeszcze nie byłem. Się już trochę pogubiłem w tym co, gdzie i jak. Ale tylko ten jeden mi tu został. Wredny dziot. Idealnie się wbiłem, jak czekał na atak. Szkoda gadać. Dobra, jak może zostawię. Dobra, już jesteśmy trochę dalej, ale jeszcze to nie jest koniec.
O, wspaniale, że rozwaliłeś dla mnie te wrota.
Idealnie.
Już myślałam, że nigdy stąd nie wyjdę. Mam tu taką wypasioną kulę. Proszę, weź ją.
Powiedziało tak, jakby dawało dziecku zabawkę. Ale to nic. Rzecz mnie jeszcze zastanawia, ale... Dobra, zaryzykujmy teraz. Pójdźmy tego alchemika.
Pomożesz mi? Świetnie! Trzymaj te skałołupki z...
Chcę iść tak naokoło.
Pomożesz? Świetnie!
Idzie.
To głupi alchemik. Ej. Możesz iść prostszą drogą, kolego? Czy ty jesteś po prostu ślepy w tych okularach? Kupiłem alchemika. Tu jest. Dobra. Na szczęście się udało.
O, stary, moje stopy odżyły. Popilnujesz tego? Spotkajmy się tu, kiedy nauczysz się wodzenia. Będziemy wtedy mogli skopać tyłki skałołupkom. Spotkajmy się tu.
Czy jeszcze czegoś nie umiem w takim razie? No, trudno.
Naprawdę wierzyłem, że ten...
Gdzie musimy iść? Chyba tutaj, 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 tutaj. Swoją drogą, jak mam tu. Super przyspieszenie, tylko nie te drzwi. Nie, bo to nie było tutaj, dobra. Się pomyliłem, bo tam była gdzieś jedna rzecz do zniszczenia, a ja nie pamiętam gdzie. To chyba idziemy do świątyni i kończymy ten etap, bo już naprawdę szkoda czasu. A, bo to tam było. Na dole chyba.
O, siema chłopaku. Teraz zapewne czekasz na te wszystkie ochy i achy, podziękowania za pomoc i inne takie. Przykro mi, nic z tego. Siedziałam tam tylko dlatego, że lubię mieć spokój. W każdym razie fauny kazały mi dać ci ten talizman.
Przynajmniej się jakoś dogadali, o ile ten taniec <laughs> można nazwać dogadaniem się. I to już jest koniec tego odcinka. Wielkie dzięki, że ze mną byliście. Życzę wszystkim miłego dnia, wieczoru, nocy, kiedykolwiek to oglądacie. Trzymajcie się ciepło. Cześć!